Hej.
Więc my sobie oglądamy takie bajki i w jednej było takie przywoływanie ducha.
No, no właśnie, my oglądałyśmy to i tam trzeba było jakieś luze i świeczki i podobno to działa, a my jesteśmy dzielne, więc spróbujemy.
Tak, to idziemy na górę.
No chodźcie.
Czekajcie, wyłączcie telewizor, żeby nas świecił.
I, i trzeba jeszcze zgasić światła.
No to dobra, to pierw robimy te rytuały, czy zgasamy światła?
Najpierw chyba było zgasamy światła. Ja już zgasiłam na dole.
Dobra. Dobra. Dobra, to tu jedynie jest zaświecone, bo tu na, jakby to robimy. To robimy.
Ja postawię róże.
Dobra. Dobra, to...
Ogólnie już mamy wszystko postawione.
No to może musimy teraz to chyba powiedzieć.
I teraz...
Czekajcie, zgasimy tu światło.
No.
I teraz musimy ten rytuał zrobić, to zaklęcie.
Coś... No dobra.
Aminos!
Ameno, hakako, chikalako, tikao.
Hamiho, himahiko marimo.
To są za dziwne dźwięki.
Dobra, ej, co to? Ej, no, tam mówili, że...
Boże, to jest małe jakieś.
O Boże! To było, że jakiś ten, było ten, że jakieś dźwięki mają się pojawiać.
No.
Dobra, chodźmy na dół.
Nie, otwiera się coś, jakieś drzwi się nie otwierają.
Tu jest jakaś lalka, jakiś duch na drzewie!
Gdzie wy?
O Boże!
Gdzie wy jesteście?
Na dole, na dole było!
Gdzie?
Tu jest takie coś.
Boże, boję się.
Czy tu jest?
Gdzie?
Tu jest, tu jest! Znowu tu jest!
Boże, co to było?
O Boże!
Boję się.
Chodźmy do naszej bazy tajnej w basenie.
No.
Tu nas pewno nie znajdzie. Boże, boję się. Ale, a, Lenka, a gdzie jest Laula?
Właśnie, gdzie ona jest? Dobra, może jeszcze...
Chodźmy, idziemy jej szukać.
No właśnie, chodź.
To tu? A nie, to tam.
Ona jest.
Dobra, dobra.
Chodź na górę, może będzie tam.
Dobra, dobra, dobra. To chodź, na górze było, chyba była.
Nie ma jej tu.
To chodź tu do pokoju, poszukamy jej tu. Może gdzieś za łóżkiem się schowała, bo nie nadążała za nami.
Mm.
Dobra, może gdzieś tu za poduszkami się schowała.
I dobra. Dobra, szybko.
Jest!
Ej, ratujcie, utknęłam w łazience, drzwi się nie chcą otworzyć.
Co?
Idziemy! E, próbujemy otworzyć.
Nie, pomóżcie, szybko, boję się tu być sama.
Ale nie da się. E, dobra.
Dobra, otworzyło się. Co to jest?
Co to jest? O Boże, o Boże.
Hmm.
Coś.
Dobra. To gdzie ona jest?
Nie wiem.
O Boże, jeszcze ktoś tam trąbił przed naszym domkiem.
Ej, co to są za dźwięki?
Dobra, idziemy to sprawdzić szybko.
Chwila.
Nie ma. Nie ma żadnego auta. Nie ma żadnego auta.
Boże, boję się.
Mm, ja też. Tutaj nie ma na przykład. Może gdzieś tam. No nie ma. Dobra, idę już na górę. Dobra, no nie ma jej.
Nie ma jej.
Dobra, to, to poczekajmy chwilę. Może coś się stanie, nie wiem. Dobra, chodź jeszcze raz sprawdzimy. No nie ma jej.
Nie ma jej. Dobra, może sprawdźmy jeszcze raz. Boże, co ci się skąd
Laula, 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 Laula.
Kręci, kręci mi się w głowie, nie wiem, co się stało.
Może się napij, weź sobie mleczko, jest w kuchni.
W kuchni. No to idź do kuchni i weź mleczko, pójdę z tobą, żeby cię ta lalka nie zaatakowała.
Dobra. Tu była, tu była ta lalka, była tu, była. Boże.
O Boże.
Dobra, weź sobie to mleczko.
Przynajmniej z lodówki jest też świeci trochę światła. Ale tak...
W ogóle korki się chyba nam wywaliło, bo nie da się ten zaświecić światła.
No, nada się własne.
Nie wiem. Boże!